Siema, siema, z tej strony Gosia. W tym odcinku zrobię dla Was unboxing fotela od Diablo Chairs, a dokładniej fotel Diablo X-Player 2.0 w rozmiarze normalnym. Ostatnio jak szukałem dla siebie fotela, no bardzo ciężko było znaleźć recenzję na temat tego modelu, także postanowiłem Wam po prostu przedstawić, jak to wygląda, jak wygląda pudło, jak wygląda montaż oraz jakie są funkcje i wygląd tego fotela. Dodam tylko, że materiał nie jest sponsorowany. I w tym odcinku zrobimy sobie taką przyspieszoną wersję, to znaczy pokażę Wam, jaka jest zawartość pudełka, przyspieszę trochę montaż, żebyście mniej więcej widzieli, jak to wygląda, a na koniec pokażę Wam po prostu funkcję tego fotela oraz jego wygląd. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć taką pełną wersję bez przyspieszania, ile to realnie czasu zajęło osobie, która nigdy wcześniej nie miała styczności ze składaniem foteli, to sobie zerknijcie tutaj w ten filmik. Także zapraszam Was serdecznie. Na sam początek trochę specyfikacji, którą macie dostępną na oficjalnej stronie producenta. Macie tutaj wypisane wszystko, więc nie będę tego czytać. W każdym razie, o czym warto wspomnieć. Ten fotel wykonany jest z materiału, a tylko wstawki ma z ekoskóry. Dzięki czemu teoretycznie ma być bardziej przewiewny i nie będzie się grzał zadek. Do fotela dołączone są dwie poduszki na odcinek lędźwiowy oraz na odcinek szyjny. Poduszki wypełnione są memory foam, czyli taką pianką, która dopasowuje się do kształtu sylwetki, a następnie, kiedy wstajemy, wraca do swojej pierwotnej formy. Siedzisko wypełnione jest podwójną warstwą pianki, natomiast w moim osobistym odczuciu nie jest ani za twarde, ani za miękkie. Fotel Diablo Chairs X-Player posiada także wiele możliwości dopasowania. Możecie sobie dopasować wysokość fotela, kąt nachylenia oparcia, możecie się również bujać na tym fotelu, ponieważ posiada funkcję tilt. Możecie sobie wyregulować podłokietniki zarówno w wysokości, jak i w płaszczyźnie poziomej i możecie też przesuwać je do przodu i do tyłu. Podstawa krzesła ma 5 ramion oraz kółka kauczukowe, które sprawiają, że nie rysujemy paneli. Na stronie producenta macie również podaną dokładną specyfikację i wymienione cechy oraz materiały, z jakich został on wykonany. Możecie tutaj również znaleźć poszczególne wymiary, które Was interesują. Nie mogę się doczekać na kuriera.
Teraz postaram się przedstawić Wam taką skróconą instrukcję, jak złożyć to krzesło i na co zwrócić uwagę. Po pierwsze, instrukcję składania znajdziecie w tym małym pudełeczku, w którym są śrubki oraz ten klucz do przykręcania i odkręcania śrubek. Po drugie, do zestawu dołączone są białe rękawiczki, dzięki którym nie pobrudzicie sobie poszczególnych elementów fotela. To było moje pierwsze podejście do składania fotela, także teraz myślę, że już poszłoby dużo szybciej. Za pierwszym razem zeszło się około godziny, półtorej godziny. Samo składanie ciężko mi określić, ile czasu trwało, bo też dość dużo czasu zajęło mi wypakowanie tych rzeczy i rozpakowanie ich z folii. Gdybym miała teraz drugi raz składać ten fotel, myślę, że poszłoby dużo szybciej, bo już wiem co, jak i jak zrobić, żeby działało i żeby szybciej poszło. Jedna osoba spokojnie da radę złożyć ten fotel, nawet tak jak widzieliście na załączonym filmie, będąc osobą, która nigdy wcześniej takich rzeczy nie robiła.
Polecam Wam zacząć od złożenia podstawy, czyli bierzecie tą pięcioramienną podstawę i wkładacie tam kółka. Kółka trzeba po prostu wcisnąć w taki sposób, żeby zostały na miejscu. Następnie wkładacie część podnośnika gazowego do otworu, który znajduje się w podstawie. Na ten podnośnik nakładacie taką śmieszną część, która się rozkłada jak obiektyw, <laughs> tak bym to określiła, i ściągacie to do samego dołu. Potem przechodzicie do składania fotela, tej części właściwej. Rozpakowujecie siedzisko oraz oparcie. Z boku oparcia macie przykręcone takie większe śruby, musicie je wykręcić, a następnie umiejscowić oparcie na siedzisku, tak żeby pasowało do otworów, które są na tych blaszanych częściach z tyłu siedziska. Waszym zadaniem następnym jest przykręcenie tych śrubek tak, żeby pasowały do tych otworów, które są w tym właśnie metalowym czymś. Kolejną czynnością, którą wykonujemy, jest zakrycie tych metalowych elementów czarnymi plastikowymi częściami dołączonymi do zestawu. Poprzez otwór w tych plastikach musimy wkręcić taką małą śrubkę, którą znajdziecie w tym samym pudełku, w którym była instrukcja. Tutaj już miałem pewien problem, bo te plastiki, które musimy nałożyć na tę metalową część, niezbyt dobrze pasowały, a przynajmniej jeden z nich. Aby ten plastik Wam nie wyskakiwał, musicie wcisnąć to takie kółeczko, które jest przy siedzisku i wtedy powinno już stabilnie zostać na miejscu. Następnie wkładacie tą srebrną śrubkę w otwór i próbujecie dokręcić. Jeżeli będziecie mieli z tym problem, to połóżcie tak fotel, żebyście dobrze widzieli, gdzie jest otwór na śrubę i mogli sobie wtedy w taki sposób poradzić. Możecie też poświecić latarką. Mi trochę też pomogło dociśnięcie tego plastiku jeszcze mocniej do fotela, a w przypadku jednej strony pomogło mi jakby podsunięcie lekko do góry tego plastiku i dociśnięcie do oparcia. Ale to wydaje mi się, że zależy też od egzemplarza. Jak już przytwierdzicie oparcie do siedziska, nałożycie plastiki, które przykręcicie później tymi srebrnymi śrubkami, tymi mniejszymi, zakładacie dwie czarne zaślepki po bokach. I macie już prawie gotową część główną fotela. Kiedy już to zrobiliście, odkręćcie tak, żebyście widzieli spód siedziska. Wykręćcie wszystkie śrubki, ewentualnie najpierw te ze środkowej części. Tak naprawdę wszystkie śrubki będą nam potrzebne, więc możecie od razu wykręcić wszystkie. Jeżeli nie, te dwie górne, czyli na brzegu siedziska, możecie póki co zostawić. Każdy podłokietnik przykręcamy czterema śrubkami. Kiedy już to zrobicie, odkręćcie dwie górne śruby, czyli te, które są na brzegu siedziska. Oczywiście, jeżeli wcześniej tego nie zrobiliście. Dzięki temu będziemy mieć cztery otwory do przymocowania mechanizmu tilt, który pozwoli nam połączyć część górną fotela z podstawą.
Przyłóżcie ten stelaż w taki sposób, żeby ta rączka do regulacji była po tej samej stronie, co rączka do regulacji oparcia. Oczywiście na początku możecie lekko włożyć te śrubki i na koniec je dokręcić i sobie jeszcze po drodze wyregulować milimetry różnicy. Kiedy już to zrobicie, możecie albo podnieść górę, czyli tą część, którą właśnie skończyliście montować i nałożyć na tą pięcioramienną podstawę, albo możecie zrobić tak jak ja, czyli zostawić fotel tak jak leżał i po prostu tą dolną część wcisnąć w otwór, który jest do tego przygotowany. Następnie podnosicie fotel i gotowe. Jeżeli będziecie się zastanawiali, jak włożyć poduszki, poduszkę górną po prostu zakładamy na zagłówek. Natomiast poduszkę dolną musicie rozpiąć klamerki, jedną część przełożyć przez otwory w oparciu, a drugą część przełożyć pomiędzy oparciem i siedziskiem. Po prostu wciskamy tam i przekładamy, spokojnie przechodzi. W fotelu, tak jak powiedziałam, macie wiele możliwości regulacji, więc od razu sobie posprawdzajcie, co jak działa. Na sam koniec Wam dodam, że udało mi się odkryć, jak działa funkcja tilt. Zwróćcie uwagę na tą wajchę, która jest z boku. To jest ta sama od podnoszenia i opuszczania wysokości fotela. Musicie ją bardzo mocno pociągnąć jakby na zewnątrz, czyli od fotela, tak jak jest napisane free, żeby aż pyknęło i wtedy macie możliwą funkcję bujania. Jeżeli natomiast wciśniecie jakby w fotel, to macie tą funkcję zablokowaną. Jeszcze jedna rada, zanim zaczniecie składać, przygotujcie sobie koniecznie jakiś kocyk, ręcznik czy cokolwiek innego, jakiś dywan, żebyście nie porysowali sobie paneli śrubami.
Dobra, fotel złożony, udało się. Nawet osobie, która nigdy wcześniej nie miała do czynienia ze składaniem foteli, ani tak naprawdę nawet w sumie nigdy nie widziałam fotela gamingowego tak na żywo. Może gdzieś tam się zdarzyło jakieś takie bardziej biurowe, ale tak, żeby się przyglądać, jak to jest złożone, <laughs> nie. Więc teraz, moi drodzy, pokażę Wam detale, no a na koniec funkcje i powiem moje wrażenia. Jak to jest przesiąść się ze stołka na fotel Diablo X-Player.
Przyszedł czas na pierwsze wrażenia i pokazanie Wam kilku funkcji, które ten fotel posiada. Po pierwsze, macie regulację podłokietników, której poprzez naciśnięcie takiego dzyndelka z boku możecie sobie podnieść lub opuścić. To ma kilka stopni, więc możecie sobie wyregulować tak, żeby było mniej więcej na tym samym poziomie. Po drugie, możecie je też regulować w tej płaszczyźnie, a także do przodu i do tyłu. Jest to troszeczkę irytujące, bo dość lekko działa. Także co ruch właściwie to tam się gdzieś tam się pyknie. No, co prawda większego problemu to nie sprawia, no ale może być dość irytujące. Fotel nie jest ani miękki, ani twardy. Ja bym go zaliczyła tak, jeżeli miałabym tak przechylać na którąś szalę bardziej, no to tak <laughs> po środku. No to trochę może bardziej w stronę twardego, bo to nie jest najbardziej miękki fotel, na którym siedziałam, natomiast nie jest też najtwardszy. Na pewno jest bardziej miękki niż mój stołek dotychczasowy. Także to na plus. Jeżeli chodzi o wysokość, tutaj przy 1,70 m jest ideolo. Bałam się tego, że będzie za niski, ale jest ok. Tą poduszkę tutaj można sobie dopasować delikatnie w wysokości, ale tak naprawdę już siedząc, bo ona jest na gumy, więc teoretycznie gdzie ją umieścimy, tam już powinna zostać, ale można pokombinować. Tak naprawdę mi jest chyba nawet lepiej bez tej poduszki. Chociaż podusia jest śliczna. Mamy jeszcze drugą poduszkę. Pod odcinek lędźwiowy. Ta poduszka taka śmieszna była, jak ją rozpakowałam, to wyglądała jak taki plecaczek. Taki właśnie ma kształt plecaczka, plus suwak tak przez środek i jeszcze takie dwa pasy jak szelki. Dobra, no nieistotne. W każdym razie wracając. Jeżeli chodzi o siedzisko, no to jest tak, zobaczcie, no jak dla mnie idealnie. Nie dotykam tutaj do tych części od podłokietników, więc jest spoko. Żeby dotknąć, to musiałabym chyba siedzieć tak. Tutaj dopiero czuję zakres, ale tak ogólnie na luzie można siedzieć w ten sposób i no nie ma tutaj żadnego dyskomfortu. I powiem Wam szczerze, że trochę się obawiałem, czy mi zadek wejdzie, ale na szczęście wszedł. Więc jeżeli ktoś ma tak jak ja 1,70 m i jest trochę pełniejszy w biodrach, no to myślę, że tutaj spokojnie się zmieści. Ja też w barach jestem dość szeroka, ale tutaj jest całkiem ok. Jest tak, że tak powiem, no idealnie do moich pleców dopasowany. Jedynie tutaj jakbym chciała w tej pozycji wziąć barki do tyłu, no to już tutaj mam pewną blokadę,
No ale ja zazwyczaj tak nie robię, więc po co mi to? Ogólnie fotel nie jest jakiś bardzo kubełkowy. Jedyną kubełkową częścią, i to też tak delikatnie, jest oparcie. Tak jak widzicie tutaj z boku, delikatnie ma takie w boki te brzegi. Natomiast samo siedzenie, jak widać, jest praktycznie płaskie. Także super dla osób, które lubią na przykład siedzieć w ten sposób. Tak też można. Kolejną rzeczą, którą możecie regulować, jest kąt nachylenia oparcia. Podnosicie tą rączkę, która jest tutaj z boku i jedziecie. On się może praktycznie na płasko położyć. Także tutaj sobie kładziecie się i leżycie, chillujecie sobie. A jak wam się znudzi, to się podnosicie. Tylko uwaga, załapanie się o to, bo będziecie jeździć, więc lepiej użyć po prostu mięśni brzucha i się podnieść. Zobaczmy, czy jak podniosę to tak szybko, to czy mnie oparcie zabije. A, nie było źle. Nie było źle, jest tam lekki opór, także to możecie sobie dostosować od pionu poprzez tam poszczególne kąty. Także myślę, że tutaj jest duża możliwość dopasowania tego. Fotel ma również funkcję bujania, czyli tilt. Zobaczcie, można się tak pohuśtać. I żeby ją włączyć, tutaj jak macie taką drugą rączkę, nie wiem, czy tutaj będzie widać, macie na niej napisane Lock Free i coś tam dalej. <laughs> Więc jak podniesiecie, to wam się podniesie fotel, tylko trzeba wstać, żeby on się podniósł. Zobaczcie. Podniósł się. Teraz. O, teraz to już prawie nogami nie dosięgam. Teraz jeżeli chodzi o opuszczanie, to podnosimy znowu do góry i zjeżdżamy. Natomiast sam tilt działa w ten sposób, że musicie wcisnąć. Czasami kliknie, czasami nie. To też zależy pewnie od egzemplarza, jak macie odchylone siedzenie, bo czasami ja zauważyłam, że jak lekko się odchylę, to trochę łatwiej działa ta dźwignia. I teraz jak popchniecie jakby do fotela, to wam się blokuje. Zobaczcie. No nie idzie. A teraz, żeby odblokować funkcję bujania, łapiecie za tą rączkę i wyciągacie, więc albo w tej pozycji bardzo ciężko to działa, albo podnoszę się delikatnie i czuję już luz i wyciągam. I teraz mogę <laughs> się pobujać śmiało. Jeżeli chodzi o długość siedziska, co też mnie zastanawiało, czy nie będzie za długie, to tutaj przy moim wzroście, ja też nie mam jakichś bardzo długich nóg, jest ok jak dla mnie. Natomiast mogłabym się trochę przyczepić a propos wysokości, bo już mam tutaj wrażenie, że ten centymetr niżej jakby było, to już by było mocniej w podłodze, ale no ja mam i tak wysokie biurko, bardzo ciężko było mi znaleźć fotel do niego, bo ma 78 cm wysokości blatu maksymalne, więc jeżeli podniosę fotel maksymalnie i podłokietniki maksymalnie, no to faktycznie tutaj jest na równi z biurkiem, natomiast wtedy wiszą mi nogi, <laughs> więc i tak muszę sobie tą pufę ogarnąć, bo wydaje mi się nierealnym znalezienie takiego fotela, który będzie idealny pod tym względem. No, ale no nie narzekam. Także jeżeli chodzi o takie moje pierwsze wrażenia, to jest całkiem w porządku.
Powiem Wam, że miło jest się przesiąść ze stołka na fotel. <laughs> Podłokietniki są jeszcze wykonane tutaj na górze z takiego, nie wiem co to jest, jakiś miękki plastik, jakaś gąbka. Coś, co jest takie dość elastyczne pod naciskiem, natomiast mimo wszystko jest nadal twarde. Więc zobaczymy, jak to się będzie sprawowało przy dłuższych posiadówkach przy komputerze. Wreszcie moje krzesełko może zrobić out. Już było tak twarde, że musiałem na nim kłaść poduszki. Papa, krzesełko. I jest miejscóweczka dla Diablo. I teraz krzesło może wrócić do swojej funkcji, którą powinno spełniać, czyli do bycia szafą. W tym dużym pudle jeszcze mogliśmy znaleźć takie mniejsze pudełeczko. I zaraz Wam pokażę, co jest w środku. Gifciki są fajne. Ok, dostaliśmy naklejeczki. Kolejna naklejeczka. Do tego mamy jakąś chyba smyczkę od Diablo i gifcik. Kurczę, to jest przytwierdzone tutaj, o. <laughs> Zobaczcie. O, ale wypadło. I mamy jeszcze opaskę na łapkę. Jeżeli podobał Wam się filmik, koniecznie zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.